Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witam Was serdecznie z najnowszym numerem Opiekuna. Jesteśmy już w Wielkim Poście i o tym też będzie za chwilę, ale temat okładkowy Święty Józef, marzec to szczególny miesiąc Świętego Józefa, dlatego troszkę więcej uwagi poświęcamy naszemu wielkiemu patronowi w tym numerze. Yy, oprócz zwyczajowego tekstu księdza Jakuba Bogackiego, w którym opisuje on, jak na przestrzeni wieków czczono świętego Józefa, jesteśmy w wieku dwunastym. Mamy też oczywiście propozycję modlitwy na dziewiętnasty dzień miesiąca, dziewiętnasty dzień marca i mamy też rozmowę z panią Aleksandrą Polewską-Wianecką, doskonale Wam znaną, autorką artykułów w Opiekunie, autorką wielu książek i powstała kolejna jej pozycja, Tajemnice Placu Świętego Józefa. Chodzi oczywiście o Plac Świętego Józefa w Kaliszu, który różne koleje przechodził, miał różne nazwy, niekoniecznie takie święte, nie będę zdradzał. Więcej w rozmowie pani Arlety Wencwel-Platy z panią Olą Polewską-Wianecką na temat tej książki, na temat Świętego Józefa gorąco polecam. A potem, moi drodzy, wchodzimy już w Wielki Post. Mamy nasze tradycyjne rekolekcje wielkopostne. Tym razem one się nazywają rekolekcje z sercem. Ojciec Bonaventura je dla nas napisał. Pierwsza część tych rekolekcji to jest serce ucznia, serce skały, czyli świętego Piotra. Potem zobaczymy, co będzie w kolejnych odcinkach rekolekcji, ale na pewno dojdziemy na końcu do serca Pana Jezusa. Kolejny tekst związany z postem, post dziesięciną dla Boga. Wiemy, że w różnych wyznaniach chrześcijańskich ludzie, którzy są w kościołach, w zborach, odprowadzają dziesięcinę od swoich dochodów na rzecz wspólnoty, w której się modlą. U nas takiej dziesięciny nie ma, ale jakby tak dobrze policzyć, to czterdzieści dni Wielkiego Postu można uznać jako taką dziesięcinę z całego roku, którą chcemy bardziej dać Panu Bogu. Więcej na ten temat w artykule pani Ewy Kotowskiej-Rasiak. I jeszcze jedna propozycja dla młodych, szczególnie Crosspost. Jest to takie wielkopostne ćwiczenie mięśni duchowych. Jest specjalny dzienniczek, są rozmowy z trenerem, jest podcast do wysłuchania, są cele, które sobie człowiek zakłada i potem sobie odznacza, jak mu się je udało zrealizować. Gorąco polecam. Również inne ciekawe artykuły w Opiekunie. Zawsze znajdziecie coś ciekawego. Nie chcę więcej przedłużać. Gorąco polecam wielkopostny numer Opiekuna ze świętym Józefem. Szczęść Boże.